Pozwól, że opowiem ci historię. Cześć, tu mistrz gry Tomek. A to jest czwarta część prezentacji kampanii do D and D Red Hand of Doom pod tytułem Warownia Vraath. Poprzednią częścią było Drelin. Materiał zawiera spoilery. Bohaterowie stoją u stóp warowni Vraath. Po drodze mieli okazję przyłączyć do drużyny Gajowego, Jorra oraz stoczyć ciekawą walkę z hydrą na takiej rozchybotanej drewnianej kładce przez zalany las. Warownia Vraath jest ruiną. Jedynie donżon i dom główny wyglądają jeszcze jak budynki, a cała reszta jest wyszczerbiona, zrujnowana, całość zaś porośnięta jest zielenią, bowiem w ruinę obiekt ten popadł już kilkadziesiąt lat temu. Warownia leży na lesistym pagórku i w zasadzie trzeba wiedzieć, gdzie jej szukać, żeby ją znaleźć. Gdy bohaterowie przychodzą tam nocą, wówczas są świadkami <laughs> niezwykłego spektaklu. Oto na gnieździe donżonu objawia się duch. Jednak przy bliższych oględzinach okazuje się, że jest to prześcieradło powieszone na grabiach i podświetlone jakimś zielonkowym, zielonkawym światłem. W ten sposób goblini, nawiązując do legendy o tym, że w każdym zamku straszy, starają się odstraszać, zniechęcać potencjalnych intruzów od sprawdzania, co obecnie dzieje się w warowni Vraath. Jeśli zaś bohaterowie przybywają tu w dzień, wówczas podchodząc pod złomki murów mogą usłyszeć goblinie powarkiwania ze stajni, a nad domem głównym unosi się delikatna, ledwie widoczna smużka dymu z ogniska. Dzieje się tak, bowiem warownia Vraath została zaadaptowana przez Hordę Czerwonej Dłoni na sztab główny dla ich zwiadu. W ruinach stajni znajdują się dwa wilkory i dwóch goblińskich gońców. Brama główna jest wywalona na ścieżaj. W złomkach wieży narożnej gniazdo uwiła mantykora. No i wreszcie w budynku głównym spotkać można gwardzistów pod dowództwem Minotaura, gwardzistów hobgoblińskich. A czyimi oni są gwardzistami? Otóż smoczego władcy Kota. No niestety, takie <laughs> niefortunne imię wybrano tutaj w oryginale. Proponuję zamienić je na Kor i tak będę go od tej pory nazywał. W izbie przylegającej do Donżonu widzimy salę narad. Tu znaleźć można niezwykle ciekawą mapę, z której to wynika, że Horda Czerwonej Dłoni planuje już wkrótce najechać nie tylko na miasteczko Drelin, ale na całą Dolinę Elsiry. Widzimy na mapie rysunki wskazujące, że horda składa się z goblinów i co planują zrobić ludziom. Widzimy, w którym dokładnie dniu od początku najazdu ma zostać zajęte miasteczko Drelin. Widzimy miejsce, gdzie zbiera się horda, Wzgórze Popiołów. Widzimy miejsce oznaczone <clears throat> tym jakimś takim słupłem, węzełkiem, bowiem więc jest to wąskie gardło. Takie miejsce, przez które musi przemaszerować horda, żeby dojść do Drelin. A to jest wąwóz, na którym znajduje się most. Aby nic z tym mostem złego się nie stało, horda umieściła tam garnizon pod dowództwem ni mniej, ni więcej tylko smoka o imieniu Ozyrendion. Tu na mapie widzimy zaznaczone, napisane Ghost Lord, czyli w moim tłumaczeniu Król Duch. Ciekawe, interesujące, co to może oznaczać. A tu na mapie widzimy Savrit. Też nie wiadomo, co to znaczy. Tyle można dowiedzieć się z mapy, natomiast bardzo wskazane byłoby, aby bohaterowie wzięli do niewoli najlepiej samego Kora, a jeśli się nie uda, to przynajmniej któregoś z jego ludzi, tam ludzi, goblinów. Z przesłuchań dowiedzieć się można dużo, dużo więcej. Najpierw o samym zwiadzie. Lord Kor, smoczy władca Kor, jest dowódcą jednej z dywizji Hordy Czerwonej Dłoni, dywizji, która zajmuje się zwiadem. Założyli tutaj w warowni Vraath bazę operacyjną, z której rozsyłają patrole na wszystkie strony, aby sprawdzić szlak przyszłego przemarszu hordy, zabezpieczyć go, a także wypuszczają na drugą stronę Elsiry patrole, które mają szerzyć chaos, zajmować się dywersją, aby zmusić przeciwnika do rozproszenia sił. Czyli ten napad, który miał miejsce na bohaterów, gdy ci jechali do Drelin, nastąpił z rozkazu Lorda Kora, rozkazu wydanego tutaj w warowni Vraath. Lord Kor ma tytuł Smoczego Władcy. Jak już powiedziałem, dowódcy jednej z dywizji Hordy Czerwonej Dłoni. Takich jak on dowódców jest pięciu, z tym, że Kor jest z nich najmłodszym i nie został jeszcze wtajemniczony w największe sekrety hordy. Nie wie na przykład, gdzie jest baza główna.
Jednak mimo to warto go przesłuchać. Z zeznań Kora można dowiedzieć się, że ów oznakowany na mapie Savrit to inny smoczy władca, który w tym miejscu, gdzie widać na mapie, odbywa tajną misję dla hordy. Co tam robi, Kor nie wie, ale wie, że to jest bardzo ważne i że jest tam z niezbyt dużym oddziałem. Zanim przejdę do hordy, słów kilka o tym moście. Mianowicie na moście przez wąwóz Czaszek horda umieściła kilkunastu goblinów garnizonu pod dowództwem, jako się rzekło, smoka. Jest to zielony smok o imieniu Ozyrendion, który teoretycznie jest wierzchowcem lorda Kora, ale w praktyce to raczej smok jest tutaj siłą dominującą i to on zajął najważniejszą pozycję, Korowi pozostawiając wyłącznie zwiat. Ten most jest ważny dla hordy, bo jeśli ktoś go zniszczy, to wówczas jej przemarsz zostanie opóźniony o trzy dni. Co do hordy. Ona składa się z pięciu dywizji. Ta pierwsza pod dowództwem Kora jest niewielka, bo to jest zwiat, a pozostałe liczą po circa tysiąc łbów. Mówię łbów, bo są to goblini, hobgoblini, strachuny, orogi, ogry, nawet kilku olbrzymów. Skąd się tego tyle wzięło? Otóż kapłani Tiamat, pochodzący z tychże szczepów, zjednoczyli wszystkie plemiona z okolicznych gór pod sztandarem owej bogini Tiamat. Jak im się to udało? Ano, drogą przekupstw, oszustwa, asasynacji, popierania swoich kandydatów i tak dalej, i tak dalej. A na to wszystko mieli moc i pieniądze dane im przez Tiamat. Wszystkie te szczepy schodzą w obecnej chwili z gór i spotykają się w miejscu oznaczonym na mapie jako Wzgórze Popiołów. Już w tym momencie, gdy bohaterowie są w warowni Vraath, na Wzgórzu Popiołów powinno być kilka tysięcy potworów, które dyszą żądzą mordu i rabunku w Drelin. Okej, na koniec jeszcze kilka słów o samej warowni Vraath, bo to też może wypłynąć, ponieważ jedna z zahaczek polegała na tym, że bohaterowie przybywają tutaj, ponieważ mają mapę do skarbu, który jest ukryty w podziemiach warowni. Tak jest w istocie. Można to znaleźć. Jest to bardzo obfity, przyjemny lód, można powiedzieć wystarczający na cały pierwszy rozdział kampanii. A co to w ogóle za warownia Vraath, spytasz? Otóż należała ona do takiego ambitnego rycerza z Doliny Elsiry, który kilkadziesiąt lat temu uparł się, że ucywilizuje Wiedźmi Las. Zbudował tę warownię wraz z grupą swoich zuchów, wdał się w wojnę z zamieszkującym ów las plemieniem gigantów.
Ci giganci byli zupełnie spokojni, nie wadzili nikomu, no ale skoro ich zaatakował, to oni zaatakowali jego, zburzyli mu tę warownię, zamordowali jego samego, natomiast ponieśli przy tym takie straty, że zostało ich zaledwie kilku. I jeśli bohaterowie pociągną ten wątek, to mogą w dalszej części Wiedźmiego Lasu spotkać tych kilku ocalałych gigantów, a nawet jeśli będą skuteczni w dyplomacji, przyłączyć ich, że tak się wyrażę, do drużyny, albo przynajmniej skłonić do niezależnej współpracy, aby stanęli oni przeciwko hordzie. To wszystko w tym odcinku. Następny nosi tytuł Most przez wąwóz czaszek. Za wysłuchanie dzisiejszego dziękuję. Zapraszam na pozostałe materiały. Do usłyszenia. Cześć!